Państwo Mieszka było pierwszym, jakie powstało na ziemiach dzisiejszej Polski. Mieszko nie poprzestał na zjednoczeniu ościennych plemion. Jego ambicje były większe. Sięgnął również po ziemię Wiślan. Wojowie piastowscy przybyli pod stolicę wiślańską Stradów.
Wojowie! Zbliżają się wojowie księcia Mieszka z Wielkopolski. Panowie, jest nas mniej. Damy im radę? Walczyć będziemy za Peruna. Oni wierzą w Chrystusa, fałszywego Boga. Za Peruna!
Dajcie im, wojowie, odpór! Uderzymy na nich zaraz kawalerią. Do miecza, panie. Z flanek, z flanek ich!
Wojowie państwa gnieźnieńskiego chcieli wziąć wodza Wiślan z marszu. Wysunęli się z zarośli z bojowym okrzykiem. Jednak zderzyli się z pancernymi piersiami koni słowiańskich wojów. Konnica Wiślan odrzuciła natarcie wielkopolskiej piechoty.
Piechota, cofać się, odrzucimy ich sami! Piechota do tyłu! Panowie brzuchami!
Polanie zaatakowali po raz kolejny. Pomni porażki atak rozpoczęli kawalerią.
Wycofaj się pan! Kawaleria uderza!
Konnica Wiślan związana walką nie mogła wesprzeć piechoty. Choć obrońcy dzielnie stawali, nie mogli wstrzymać przewagi przeciwnika. Choć walczyli dzielnie, nie mogli obronić przedpola Stradowa.
Piechota, uderz na piechotę! Masz! Goń mnie jak dobry! Piechota, odeprzeć ich! Wspomóżcie nasze chłopce!
Zaraz natrze piechota Piastów! Ustawić się do nich! Weźcie ich na środek pola! Na środek pola, niech was nie wrzucą w zarośla! Za Peruna!
Wiślanie w desperackiej próbie natarli na wroga. Jednak walka okazała się przegrana. Władca Wiślan otoczony musiał się poddać.
Goń mnie jakiś dobry! Ach. Kawaleria! Do odwrotu!
Piastowie oszczędzili jego życie. Jednak musiał pokłonić się nowemu Bogu i przyjąć zwierzchnictwo Piasta.
Z naszej piechoty wielu poległo. Uważaj pan na tą piechotę. Bracie, uciekaj! Okrążą nas! Brzuchami! Daj im pan odejść do swoich. Zaatakujemy raz jeszcze. Panowie wojowie, poległo nas wielu. Nie zostało dużo. Czy chcecie walczyć nie o zwycięstwo, a o godną śmierć? Panie Zbigniewie, dowodź pan piechotą. My skoczymy na kawalerię. Za Peruna!
To wszystko, odstąpcie, wojowie księcia Mieszka! Złóżcie broń, a ukorzę się przed wami. Składam tu przy was mój miecz. Poddaję wam się, ale z konia nie wsiądę, bo mnie pobity, am gotów przystać do was. Gdzie wasz książę? Książę, książę, ochrzcisz mnie, a ja przyjmę wiarę w waszego Boga. Jak go zwiecie?
Chrystus!
Co muszę zrobić?
Skiń głowę! Ja ciebie chrzczę! W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Ten chrzest z krwi niech będzie początkiem nowej epoki w naszych wiślańskich dziejach. My już nie Wiślanie, a poddani księcia Mieszka. Od dziś będziemy mu wiernie służyć, jemu i jego, a po prawdzie naszemu nowemu Bogu. Od dziś ziemia stradowska, krakowska, aż po Sandomierz, z Chrobrzem władne są księciu Mieszkowi, a ja za dozwoleniem jego staję się jego nie poddanym, a wasalem, który rządzić będzie na tych ziemiach, ale w jego imieniu. Czy przyjmujesz te warunki?
Tak!
Udajmy się zatem w szyku przed lud ten, który pod Stradowem obserwował nasze zmagania i pokażmy im, jak wygląda jedność plemion słowiańskich, która to od teraz potęgę nowego państwa zwiastować ma. Książę Mieszko, chodźmy z przodem. Tak, to jest ten czas, tak, jak najbardziej, tak. Dziękuję Państwu za dzisiejszą bitwę na koniach Ochotniczy Szwadron Kawalerii imienia 13 Pułku Ułanów Wileńskich z Kielc. Także samo oni jako piechota mieszkowa, jako piechota Wiślan, grupa najemna Kobus i jedyny w swoim rodzaju Jacek. Stój, stawaj w lewo.